Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosilibyście Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Modlitwa o uzdrowienie ciężko chorych mocą imienia Jezus. Szukamy, Panie, zbawienia i wierzymy, że jest ono w Twoim boskim imieniu. W Twoje imię, imię Jezus, wzywamy Cię, abyś z mocą uzdrowienia przyszedł do naszych chorych i dał im łaskę zdrowia oraz wytrwania w łasce uświęcającej. Jezu, daj ulgę w cierpieniu tym, którzy są na skraju wytrzymałości, wiarę tym, którzy wątpią w Twoje miłosierdzie i szczególną ochronę przed pokusami, które prowadzą do grzechu. Jezu, uzdrów. Jezu, umocnij. Jezu, zbaw. Amen.